Okej, witajcie. Ja jestem JJayJoker, to jest informacja po moim pewnym czasie już lekkiej nieaktywności, jakby niestety jakiś tydzień miałem, że chyba nic nie wrzucałem. To wszystko jest spowodowane tym, że miałem problem z komputerem, potem przenosiłem się na nowy komputer, znaczy przenosiłem się, powiedzmy składałem nowy komputer, czy niektóre części ze starego komputera były przenoszone do nowego, tak więc nie był on dostępny w ogóle i dlatego niemalże w ogóle nie mogłem być na komputerze, nie mogłem nic wrzucać i byłem nieaktywny przez to. Tak więc wybaczcie mi, ale teraz mam już nowy komputer, mogę nagrywać niemalże cokolwiek zechcę, jest to naprawdę dobry sprzęt, pozwoli mi na, powiedzmy, rozwinięcie skrzydeł jeszcze dodatkowo. I tutaj chciałem powiedzieć wam, jak to będzie teraz wyglądało mniej więcej wszystko. Zanim się zapytacie, kiedy Minecraft i tak dalej, i tak dalej, już mówiłem o tym. Minecraft jest moim projektem pobocznym i nie chcę źle zabrzmieć, ale musicie się z tym pogodzić. Jeżeli wam się nie podoba, no to sorry, ale tak jest. To jest mój projekt poboczny i to nie jest moja główna seria. Ja wiem, że masa ludzi ogląda mnie tylko dla Minecrafta, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale nic nie poradzę niestety. Ja robię różne rzeczy, zapamiętajcie. Kiedy się uda, to zrobię kolejny odcinek przygód z Minecraft, ale pamiętajcie, że to teraz wymaga ode mnie i nie tylko ode mnie, żeby wszystko było dobrze ustawione, a więc musi być naprawdę wiele różnych zmiennych, musi być akurat w dobrym położeniu, abym nagrał nowy odcinek. Wymaga sporo ilość materiału, grafiki, dźwięki, cały montaż, różne ujęcia. To wszystko potrzebuje i czasu, i przygotowania ode mnie, tak więc wybaczcie, ale nie wiem, jak często będą te odcinki. Nie mówię, że nie będzie ich w ogóle, bo będą na pewno, bo chcę je robić, nie wiem po prostu jak często. Dobra. I to było to. Czasem będę wrzucał może jakiegoś escape'a, jeżeli nie będę mógł nagrać Minecrafta normalnego, normalnych przygód. Wtedy jakiegoś może escape'a nagram, coś ciekawego znajdę. Miałem już parę propozycji, żeby coś ponagrywać, tak więc zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy po prostu. Dobra, a teraz druga rzecz. W linku, znaczy gdzieś teraz nade mną powinien się pojawić odnośnik do innego filmu i w tamtym filmie będzie głosowanie, jaka będzie kolejna seria. Od razu was ostrzegam, bo wiem, że niektórzy wciskają łapkę w górę bądź łapkę w dół w zależności od tego, czy mnie lubią, czy nie, zanim jeszcze obejrzą film. Dlatego prosiłbym, aby te osoby się lekko wstrzymały, ponieważ w tym filmie od tego, czy będzie łapka w górę, czy łapka w dół, będzie zależał wynik tego głosowania. W taki sposób będzie głosowanie wyglądało. Tak więc jak będziecie oglądali, powstrzymajcie się i wtedy dopiero po obejrzeniu zdecydujcie, jaka jest wasza decyzja. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że okażecie lekko wyrozumiałość. Pamiętajcie, że ja jestem tylko człowiekiem, nie maszyną i ja nie pracuję non-stop. Czasami muszę też odpocząć. Dobra. To by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Mam nadzieję, że zagłosujecie teraz. Tam link jest na górze. Ten link zostanie po tym, jak już skończę gadać. Przez chwilę zostanie jeszcze na górze. Tak więc nie bójcie się, będziecie mieli czas, żeby kliknąć. I to by było wszystko. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych moich seriach. Mam nadzieję, że Teraz będę mógł bezproblemowo nagrywać większą ilość gier i tak dalej, i tak dalej. No, dobra. Tak więc tutaj teraz jest link cały czas na górze i klikajcie i głosujcie. Tak więc trzymajcie się. To już wszystko, nic więcej nie będzie. Teraz przez parę sekund będę po prostu cicho, żebyście mogli tam kliknąć.